Hello. Dzisiaj odbieramy pakiet. No, pakiet jest potrzebny, żeby oczywiście pobiec, żadna nowość. Pakiet odbieramy w centrum handlowym Arkadia, tak jak rok temu i 2 lata temu. A może 2 lata temu gdzieś indziej? No nie wiem, na pewno rok temu w Arkadii. Idziemy, tym razem to wygląda w ten sposób. Jest to wszystko na zewnątrz. Po prostu w holu, jak widzicie, kolejka jest solidna. Szukamy swojego numerka. Pokażę wam, ile jest ludzi. Tam są kolejki. Jest po prostu masakra. I tak samo z tyłu ludzie stoją. No ja odebrałem, ale było ciężko. Naprawdę ludzie stoją i też mają upoważnienia dla swoich znajomych. No i bywa tak, że po i 10 pakietów <laughs> ludzie biorą, więc naprawdę jest gruby cyrk. Mamy pakiet. Pakiet, no nie spodziewałem się rewelacji. Przejrzyjmy, co jest. Wszystko było zapakowane w tej torbie papierowej. Sponsor na samym początku. Numer startowy, taki papierowy, lekko woskowany. Chip przyklejony, kody QR. To służy fotografom, że jak zrobią zdjęcia, to zawodnik jest identyfikowany i zdjęcia będzie można sobie pobrać z internetu swoje. Koperta. W kopercie taki mały rozkład, ściągawka, co o której, no zobaczcie, 11, 11 start biegu głównego, otwarcie z depozytu, start mili, wspólne śpiewanie hymnu narodowego, start dla wózków z napędem aktywnym, hand, bike i tandemach. 12:30 dekoracja zwycięzców, no i strefy startowe. Ja na szczęście jestem w strefie pierwszej, bo strefa na przykład ostatnia dopiero 60 minut później startuje, więc no czekać tyle czasu na zimnie to troszeczkę słabo. No ale 16 tysięcy ludzi startuje, więc jakby wszyscy na hura wybiegli, to by źle się skończyło. Co więcej, owsianka, krem sudokrem. Ten krem jest znany, bo często go widuję w pakietach, często. Jakaś umowa jest widocznie podpisana większa. Makaron, folia na depozyt, no i informacja o tym kremie.
Pakiecik taki sobie. Nie spodziewałem się nic lepszego, więc tu nie ma żadnego zaskoczenia. No to co? Widzimy się na zawodach. Dzień dobry, dzień dobry pod wieloma względami, a to dlatego, że biegniemy w poniedziałek. W poniedziałek mamy święto Niepodległości 11 listopada. Nietypowo też jestem w garażu podziemnym, gdzie jest udostępniony garaż dla zmotoryzowanych. Bardzo dobrze, bo ma być ponoć 17 tysięcy osób. To jest masa ludzi, taki garaż się przyda. Tak patrzę kątem oka, że wydaje mi się, że z tyłu chyba depozyty są, aczkolwiek nie jestem przekonany, bo coś jest taśmami przegrodzone. Chodźmy zobaczyć. A jak dzisiaj forma? No nie wiem, powiem wam, że jestem już tak umęczony tym wrześniem i październikiem. No jest początek listopada, ale jednak czuję ten wrzesień i październik, więc tak będzie w okolicach 45, tylko zobaczymy, czy bardzo na plusie, czy bardzo na minusie. Na pewno jest na plusie 4 stopnie, więc jest bardzo rzeźko. Tak, to są depozyty. Więc ja się przebiorę po prostu w samochodzie i nie będę tutaj niczego zrzucać. Tak, tak zrobimy. W garażu jest zimno, więc w ogóle ja pobiegnę od razu do samochodu i się w samochodzie później przebiorę. No ja standardowo jestem wcześniej, bo wiecie, nie lubię na ostatnią chwilę, tym bardziej, że tyle ludzi, praktycznie chyba większość przyjedzie samochodami, więc no mógłby być kocioł duży w garażu. Ja swój depozyt odebrałem w tygodniu, natomiast dzisiaj też funkcjonuje, znaczy depozyt, pakiet. Pakiet też można odebrać dzisiaj, to dla osób spoza Warszawy. Wychodząc z garażu mamy potykacze takie informacje, depozyty na dół, no to tak jak mówiłem, depozyty są na dole, w prawo start i biuro zawodów też w prawo. A w ogóle przebieralnię macie za takimi czarnymi parawanami, tam jest napis przebieralnia damska. Chodźcie zobaczyć, co się dzieje. No mamy jeszcze kupę czasu. Centrum handlowe Arkadia. No jest to potężny obiekt. Tak naprawdę my jesteśmy w, nie wiem, w jednej jakiej, ale no obiekt jest przeogromny. Póki co tu się nic nie dzieje, ale zaraz wyjdziemy za niedługo i zobaczycie, jakie tu będą tłumy. No dobre to jest to, tak jak na przykład w Poznaniu na tej hali, że możecie tutaj poczekać sobie w ciepełku, a nie na dworzu, bo Przyjechać dużo wcześniej i w 4 stopniach czekać to słabiutko. W tym roku jeszcze na pewno mam dwa biegi na uwadze, na które jestem zapisany. Zaraz tutaj kolejny weekend, tak naprawdę nadchodzący bieg Andrzejkowy i później bieg Olszynki Borkowskiej. No te biegi z racji ukształtowania terenu i tak dalej muszą być spokojne, aczkolwiek wiecie, co to ma za znaczenie. <laughs> Też można biec szybko. W ogóle w tym roku to jest mój 29 start, więc no może do 50 nie dobiję w tym roku, ale będzie naprawdę solidnie. Zrobię podsumowanie, pokażę wszystkie medale, ale w ogóle też będą dwa filmy niespodzianki. Trochę zajmie mi czasu przygotowanie ich, ale myślę, że będą mega. No i tutaj macie miejsce, gdzie ja byłem, gdzie odbierałem. Jak widzieliście, była po prostu masakra. Jest już lepiej. No teraz to już osoby odbierają, które naprawdę no, przyjechały, bo nikt inny teraz nie może odebrać. Przydałoby się kiedyś pobiec tak na spokojnie w tempie 6:0, nie wiem, 6:15, ale jakoś człowiek już nie potrafi. Jak już zaczął biegać tak szybko i no nie wiem, może kiedyś, ale tak na razie to jest po prostu ciśnienie, żeby cały czas biegać szybko. Podchodzę do szyby, no i coś tam się dzieje. Później zobaczymy. Ja absolutnie nie wychodzę. 4 stopnie to dopiero wyjdę przed startem, ale też muszę wyjść wcześniej, bo 17 tysięcy ludzi to dopchać się na start będzie masakra. Rok temu biegłem po torowisku i prawie bym się nie wyrobił. Start jest podzielony na strefy, jak to zawsze bywa. No muszą być strefy, bo jakby tyle osób miało wybiec za jednym razem, to by się wszyscy stratowali. Ja na szczęście jestem w pierwszej strefie. Rok temu byłem w jakiejś tam dalszej, odległej strefie i te pierwsze kilometry to po prostu była rzeźnia. Kolana, łokcie, nadeptywanie na siebie, po prostu tragedia. Tym razem jestem na początku, więc z tego się bardzo cieszę. Pogoda jest rewelacyjna, nic nie pada, 4 stopnie, no tylko po prostu biec. My się widzimy tak naprawdę na starcie. Ja idę się jeszcze pokręcę, może kogoś spotkam, zamienię słowo. Dobra, trzeba iść na start. Powiem wam, że jest naprawdę, jak ja mówię, że jest zimno, to jest naprawdę, kurczę, zimno. Jest po prostu masakra. Zaraz pobiegamy i no na pewno w tym plastiku zrobi się cieplej. O, zobaczcie, tutaj macie strefy. Tu jest na 60.
Minut. No i my lecimy tam dalej. Jest przepotwornie zimno. Takiego czegoś jeszcze ja nie czułem. Lecimy się rozgrzewać. No nawet dostałem od koleżanki, której dzieci brały udział w biegu dla dzieci, taką folijkę termiczną. Biegniemy, zaraz się zrobi cieplej.
Na starcie, czy w okolicach Arkadii, przy depozytach, to w każdym miejscu możliwym. Zbrojna oraz Jeszcze raz kłaniamy się nisko i bardzo dziękujemy, że ponownie jesteście razem z nami.
No dobrze, pół godziny jeszcze do rozpoczęcia. Ludzie się rozgrzewają, coraz więcej na strefy wchodzi. My jesteśmy praktycznie na samym początku i tutaj już pozostaniemy.
Przypominam cały czas ten plan, który obok... Na trasie. Wielkie brawa od kibiców dla wszystkich startujących.
O, tempo 4:24, ale dzisiaj wiem, że nie pójdzie. Dzisiaj jest ten dzień, gdzie będzie na spokojnie. No, mega rzeźko. Ja biegnę po prawej stronie, żeby ludziom nie przeszkadzać. No i jednak jestem strasznie zmęczony. Lecę sobie dzisiaj całkowicie bez ciśnienia. A tempo 4:39. Zaraz będzie wiadukt. No i później nawrotka i znowu wiadukt. 3 km, 4:20, ale to już był zbieg.
No i kolka. A tutaj biegną. Ale to jest tempo. Oj, zwalniam. Bo kolka przeokrutna wyszła. A tam nawrotka. Piąty, 22, 16 miałem, ale ja już jestem pod korek. Tętno 165, kolka. No nie wiem, będę leciał, ale już jest słabo, bardzo słabo. Ale kolka, ja pierdykam. 4,30 tempo. 5,5 kilometra. O! Zwalniam. I tak nie będzie życiówki. A się zajadę teraz. Trzeba wiedzieć, kiedy odpuścić. I to jest ten moment. Zwalniam. No i ten podbieg w drodze powrotnej. 4,46. Tam daleko, przy rondzie, będziemy w lewo skręcać. I to właśnie ten objazd dla nas. No jak słyszycie, jestem już tak zmęczony, że nawet ledwo mówię. Siódmy. 7? 7, 7. No. A tu jeszcze biegną. Ale jakie roboty? Nie ma żadnych robót. No i to zawrotka. 8 kilometr. Daje się we znaki kolka. 4,48. Ale przyspieszyć nie ma opcji. Nawet nospa nie daje rady.
W zasadzie kończymy. A tu zobaczcie, ile ludzi jeszcze. No i 9. kilometr. Czas 40,5. <clears throat> Musiałbym 4,0 biec. O kurda.
Mamy 40 sekund do startu. Starterką tej ekipy, tej fali będzie pani prezydent Renata Gazowska. Także od 10 wspólnie obliczymy potem strzał. No i na trasie Tak, tutaj widzę, jest pełna gotowość. Przypominam, białe koszulki od strony torów, czerwona od strony chodnika. I
Jak poszło?
Dobrze,
Tak, to jest najważniejsze. Proszę bardzo.
Dzięki.
Poczekaj, już.
Ale to była rzeźnia. Zaraz się odezwę. Idę do graweru. Tam mają od razu wyniki i będziemy wiedzieć, jak poszło. Jestem z powrotem, już po grawerze. Wiem, jaki czas mam. Pewnie zauważyliście, że ja się nie poddaję. Nawet jak jest masakra i mówię, że to nie jest mój dzień, że nie mam siły, że mam kolkę, że w ogóle jest masakra, ja robię swoje. Biegnę, kalkuluję, liczę. Jak są takie memy, gify, że tam takie literki i matematyka przelatuje, ja dokładnie tak mam. Kalkuluję i cisnę. I jest życiówka. Jest, kurde, życiówka. 34,54. Tak, kurde, poszło. Ale początek był tragiczny. Jak widzieliście, była masakra. A gdzieś po 7. kilometrze to wszystko zaskoczyło. Jak zobaczyłem, że da radę zrobić życiówkę i wszedł ten moment około 8, 8,5 kilometra, 9 i powiedziałem, że muszę biec 4,0, żeby była życiówka. Biegłem 4,0. Na końcu zaraz sobie przeanalizujemy statystyki, bo będzie na pewno tak będą. Tak będą, <laughs> tak będzie tętno i tak będzie tempo. Mega się cieszę. O Boże.
Cieszę się, bo naprawdę mam dosyć tego sezonu. Ostatnie te zawody i te tygodnie dały mi w kość. I dzisiaj naprawdę tak z takim słabym przekonaniem biegłem, ale zrobić trzeba swoje. No, ja po prostu jak coś robię, to albo robię, albo nie robię. Więc po prostu cisnę na maksa, albo od początku biegnę sobie tempem 6.0. Cisnąłem i wyszło. Tak medalik wygląda. I z tyłu grawer. Idę na kebaba. <laughs> Idę po prostu odpocząć. Na razie, hejka.
Zobaczmy sobie statystyki, bo trochę się dzieje. Na początku dystans się nie zgadza. Nie zgadza się, ale to tylko dlatego, że zegarek miał problem ze złapaniem położenia satelit. No czasami tak się dzieje, jeżeli się nie zaktualizuje położenia, ale wydaje mi się też, że było tyle może zawodników, tyle, nie wiem, czy elektroniki wokół. No czasami tak się dzieje i jak widzicie, jest przesunięcie te 100 metrów. Meta i start były koło siebie, a tutaj widzimy, że dopiero GPS złapał później, gdzie było rozproszenie już ludzi. Trudno powiedzieć. Na pewno trasa była za testem, a jak tętno? Tętno 158, a maksymalne 172, tempo 4,32 i 3,15. 3,15 to pewnie już jak pod samą metą sprintem leciałem. Natomiast tu mamy wysokość. Te dwa takie cypelki to właśnie są podbiegi pod wiadukty. No wiadukt był jeden, wiadomo, że jak jest, <laughs> muszą być dwa jakby wiadukty, jak biegniemy w tą stronę, co wracamy. Na początku jest nawet nie tego nie czułem, ale biegliśmy troszeczkę pod górę. No i na końcu z górki też. No ja tego nie czułem, ale wykres prawdę pokazuje. Tak by to wyglądało. Do następnego. Hejka!